Ani ta gabarytka świeci, ani nie świeci. Z tej strony to samo. I co w takiej sytuacji zrobić? Strasznie mi się nie chce robić tego. W nocy to troszeczkę lepiej świeci, ale prawda jest taka. Ale prawda jest taka, że to jest jedna gabarytka z lewej strony, czyli z tej strony, yy, z którą, z której ja się mijam z innymi pojazdami jadącymi z naprzeciwka i autostrada jest tylko kawałek, reszta wszystko jest lądowy, droga chwilami jest ciasna. No i jednak trzeba mieć dobre oznakowanie ładunku i powinno to świecić. Jakby to było z prawej strony, to jeszcze pół bidy, bo z prawej strony to, to tylko przy wyprzedzaniu, a to ja widzę. A z lewej strony to wiecie, będzie ktoś jechać z naprzeciwka, nie zobaczy, bo światło kiepskie, no i walnie i co? I czyja to będzie wina? No moja wina to będzie. Także chyba trzeba będzie to zrobić. To gdzie idziemy? Pierwsze idziemy do wtyczki. Wtyczka widać już stara, więc możliwe, że trzeba będzie ją wymienić. Tak niby cały czas wtyczki wymieniam, ale wiecie co, to, jest, to nie jest ta kwestia, że ja cały czas wymieniam te same wtyczki, to jest kwestia tego, że mam tutaj strasznie dużo kabli, strasznie różnych, dużo różnych sznurów. Oj, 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 oj. Zobaczcie sami, jak to wygląda. De facto to wiecie co? Ja się cieszę, jak takie coś widzę, bo ja sobie założę nową wtyczkę <laughs> i nie muszę więcej grzebać, chociaż... No co wam będę mówić? No wtyczki, te puszki z tymi gabarytkami już też robiłam tysiąc razy, tam też mnie nic nie zaskoczy, tylko że to jest po prostu szybka robota. Więc czy mam wtyczkę pod ręką? Co za zaskoczenie, że ja mam tutaj wtyczkę. Nową i gotową. No, dobra, z tym idę na górę. Nie wiem, jak mi to teraz będzie z kadrowaniem wychodzić, bo wiecie co, zmieniłam sobie ustawienia kamery w telefonie i teraz robię bodajże sześćdziesiąt klatek na sekundę, albo jeszcze więcej, albo nie, robię H D w ogóle. Nie, robię cztery K, o. Kurczę, wrócę się.
Dobra, na razie starczy. No i właśnie chodzi o to, że ja nie widzę po prostu... To idzie tu, to idzie tu. No i chodzi o to, że ja nie widzę, bo tylko tylnia kamera, ta główna, tak fajnie kręci. A mi się zawsze bardzo podobał ten efekt takiego bardzo realistycznego obrazu. A szczerze powiedziawszy, to <laughs> nie wiedziałam, że go mam, że mam takie ustawienia w telefonie. Więc zobaczymy, czy będziecie widzieć różnicę. Środka. Wiecie co, tak naprawdę to ja ten film nie robię po to, żeby wam pokazać, jak gabarytkę naprawiam, bo to już widzieliście wiele razy. Jak ja jakieś takie, wiecie, rzeczy naprawiam. I myślę, że już wiecie, że potrafię to zrobić. Ech. Chodzi mi tylko raczej o to, że wiecie, czasami w tej pracy jest tak, że się nie chce coś zrobić. Kurde, no widzicie? Kabel trzy, trzyżyłowy, on jest bardzo fajny, ten kręcany, ale nie mogę go złapać, żeby przeciąć trochę bardziej, odkroić. Muszę sobie kupić nóż. Taki do tapet. Tak mi go brakuje w aucie, a cały czas zapominam. No i wiecie, właśnie ten film jest... Czasami w tej pracy jest tak, że się strasznie nie chce coś zrobić. I mi się też czasami strasznie nie chce coś zrobić. Ale czasami to coś, co nam się nie chce zrobić, może mieć wpływ na bezpieczeństwo nasze i innych użytkowników drogi. I chodzi mi po prostu o to, Że czasami to nasze wstanie i zrobienie tego czegoś, co nam się nie chce, może nam uratować tyłek. I to nie tylko, nie chodzi tylko o karę, ale też o jakieś naprawdę poważne konsekwencje prawne. Ja już nieraz miałam tak, że na przykład nie chciało mi się coś pójść sprawdzić. I się okazało, że na przykład gumy mi się poluzowały i później mi wypadały z naczepy. Czy jakieś takie inne pierdoły, że na przykład dojechałam i się okazało, że ładunek, że pasy były na ładunku luźne. Bo też sobie nie sprawdziłam z jazdą po jeździe, po jeździe na przykład, nie? I chodzi mi o to, żeby właśnie was zachęcić, że wiecie, ja już ten okres mam za sobą. Gdzie ja tą wtyczkę dałam? A do środka. No i chodzi o to, że ja też nieraz byłam leniem i nieraz już czegoś nie zrobiłam z lenistwa. I nieraz groziły za to jakieś takie, wiecie, poważniejsze konsekwencje. Tylko zawsze miałam szczęście, nie? Ale to jest tak w życiu, że to szczęście się kiedyś kończy. I poza tym nie każdy w życiu ma szczęście, a ja zdecydowanie mam szczęście. I chodzi mi o to właśnie, żeby was, szczególnie was młodych kierowców, którzy dopiero zaczynacie, żeby sobie zawsze wszystko sprawdzać. A jak wam się czegoś nie chce czasami zrobić, to żeby się zmusić do tego, żeby pójść i to zrobić. Bo ja też zawsze sobie tak myślę, czego ja się na przykład zawsze bardzo boję w tym zawodzie, to właśnie tego, co mnie przeraża, że kiedyś gdzieś przez mój błąd, czy przez czy o zgrozo moje lenistwo, czegoś nie zrobię i to coś mi na przykład, nie wiem, spadnie z naczepy i zabije jakichś ludzi, albo dojdzie do jakiegoś wypadku, bo ja czegoś nie zauważę. Po prostu przez mój błąd w pracy ktoś ucierpi mocno, więc to mnie zawsze bardzo mocno przeraża. I no i dlatego wam opowiadam, co wam opowiadam. Tak mi tylko chodzi o to, że wiecie, jak się nie chce, to zróbcie to, no przemęczcie to jakoś, no zróbcie to, czekajcie, gdzie to będzie szło. Gdzie jest dół? Tu jest dół, czyli tu i tu. Znaczy tu. No, chodzi o to, żeby pójść, przemęczyć, zrobić to i mieć spokój, nie? Nigdy nie wiadomo, co tam na drodze czyha. Nie chce mi się tej gabarytki robić. Szczerze powiedziawszy, ona już mi kilka dni, ona już z tydzień mi nie świeci, ale cały czas miałam ładunki raczej dłuższe, a nie szerokie. Także, oj, coś mi wpadło do oka. Także ta gabarytka była schowana pod spodem, nic nie wystawała, nie oznaczała żadnego ładunku, więc no wiecie, nie miała żadnej funkcji, więc no nie chciało mi się robić. No ale dzisiaj już ma funkcję. I na dodatek jeszcze ma, proszę Państwa, wiecie co?
Czemu mi to wkłada? A bo to tak. Ale nie lubię w tych wtyczek strasznie. Wolę te inne, te prostsze. Dobra, pójdę sobie z, z tego sprawdzić. Na wszelki wypadek, żeby coś nie kręcić pięć razy. Chyba świeciło, co? Myślę, że tak. Widzę, że tam też gniazdko już do wymiany mam. Wtyczka, gniazdka. Gniazdka to w ogóle w całej naczepie do wymiany. Bym sobie powinna zrobić de facto przed zimą. W zimie to wszystko się nie dzieje. Ale lewą ręką, kurczę. Lewa ręka. Wycelowane. Muszę sobie kupić taki spray w ogóle do elektryki. Taki niebieski, jak się spryska w środku, to później to w ogóle nie się nie dzieje. Te gniazdka, które robiłam właśnie jakieś jeszcze ze trzy lata temu, a były spryskane tym sprayem niebieskim, one do tej pory, jak ja teraz wróciłam z Kanady, które gdzieś tam otwierałam, nietknięte, zawaliste, naprawdę robi świetną robotę. Nie pamiętam, jak się nazywał ten spray, ale, ale muszę go gdzieś odnaleźć, kupić, fakturę zostawić w firmie i mieć go. To też jest syzyfowa praca z tymi gniazdkami. No dziwne to gniazdko. Nie lubię go. No właśnie, czemu mi to nie włazi? Jak to ma tu włazić? A, bo ja tu wkładam. O. Teraz jest okej. No nie uciekaj mi. Kurde, rozwaliło mi się. Przekręciłam. No nic, trochę trzyma.
Właśnie dlatego nie lubię tych wtyczek, one są naprawdę kiepskie. Chce człowiek lepiej dokręcić, to się zaraz rozwala. Bez sensu. Czy to nie było gumki jeszcze? A nie, to jest takie. A, założę temu kablowi plombę, żeby się nie wyciągał, skoro mi to pękło. Widzicie? O takie coś chodzi. Żeby to po prostu się kabel nie przeszedł przez to. Jak będę na siłę ciągnęła kabel, żeby tam, <laughs> bo mi będzie nie chciało, będzie mi się chciało już tego przedłużacza wyciągnąć. O, tak. Tak. I tu to. Dobra. Więcej nie kręcę, bo zaś rozwalę. Gumeczka. I próba. No, i teraz to świeci jak trzeba, prawda? Teraz ostrzega jadących z naprzeciwka o tym, że coś mi tutaj wystaje. A z tyłu to akurat mniej ważne, ale też wystaje. Także spoko. Teraz sobie tylko przekręcę tą gabarytkę, bo ja bardziej szczerze powiedziawszy stawiałam na puszkę. Tam z tamtej strony, dlatego jej nie wkręcałam. No. Dobrze, to już tyle na ten odcinek. Jeszcze raz Was bardzo zachęcam do tego, żeby sobie lepiej wszystko sprawdzać i dbać o swój tyłek. No i bezpieczeństwo innych. To kosztuje tylko pewnie zazwyczaj pięć do dziesięciu minut roboty, sprawdzenia, albo może no brudne ręce. Wielkie fest.
Wiecie co, bo mi nie chodzi o to, żeby was pouczać, ale czasami jest tak, że wiecie, człowiek, człowiek zaczyna popadać w takie lenistwo i zaczyna coraz częściej przymykać oka na coś i dochodzi do tego właśnie, że stwarza, może stwarzać jakieś takie niebezpieczne sytuacje, potencjalnie niebezpiecznie, przez to swoje właśnie takie niedoglądnięcie, takie, taką olewkę. No i słuchaj, ja wiem jak jest, <clears throat> jeżdżę już choć przecież pełne osiem lat, już niedługo będę zaczynać dziewiąty rok za kierownicą. Tylko wiecie, różnica jest taka z nami, że ja jeżdżę w konwoju. I jak ja czegoś nie dopatrzę, to zobaczą to chłopaki na pewno, którzy jadą tam za mną. I to nie jest tak, że oni powiedzą, ej, Iwona tam coś tego, nie? Tylko oni mnie wyśmieją. I jak staniemy na drogę i jak staniemy na pauzę i później idziemy dalej, oni zobaczą, że tego dalej nie zrobiłam. To nie jest tak, że oni pójdą i zrobią to za mnie i mnie wyręczą. Nie, nie. Oni mnie po prostu wyśmieją, dlatego wiecie. <laughs> Ja tutaj mam, wiecie, mnie tutaj ma tutaj, mnie ma tutaj kto krótko trzymać. I nawet jak sobie czasami pozwolę na jakieś lenistwo, no to szybko muszę, szybko mnie postawią do pionu, nie? A jeżeli wy jeździcie sami, a przecież większość kierowców jeździ samych, to czasami, wiecie, nie ma komu człowieka postawić do pionu. Także to niech będę ja ta właśnie ta zła, co was tam wyśmieje, że coś tam macie niedorobione, niezrobione. I przypomnę o tym właśnie, żeby tam, wiecie, ogarniać się, pilnować się, nie dać się nad niczym złapać. Tyle.